Siemanko wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener.pl i Pełna Moc TV. Dzisiaj kolejny filmik z serii Biznes Trenera Personalnego i zajmiemy się tworzeniem oferty, czyli stricte tym, co ma przyciągnąć klientów do nas, potencjalnych podopiecznych. Tylko tak, to się, można to nazwać tak zwanym lejkiem sprzedażowym, no ale jakbym to nazwał, to zapewne nikt z Was by tego nie wyszukał, bo jeżeli ktoś wie, co to jest i dobrze tego używa, no to myślę, że nawet by nie szukał czegoś takiego. Ale to nie znaczy, że gdzieś tam jesteśmy kiepscy w czymś czy coś takiego, tylko po prostu należy to zrobić tak fajnie z głową, bo można to zrobić na pół gwizdka, można wiedzieć, co to jest, ale to nie będzie działać i nie będzie przynosić żadnych zysków. Więc ja dzisiaj powiem o tym, jak tworzyć ofertę. W pierwszej kolejności zapraszam Was na Wiedza i Biznes Trenera, grupę na Facebooku oraz na kierunek trener.pl i szkolenie z fizjoterapii oraz do podcastu Biznes przy kawie. Ok, czyli tak, jeżeli chodzi o tworzenie oferty, to w ogóle zacznijmy od tego, że ta oferta musi być stworzona w taki sposób, żeby nie odrzucać tej osoby, która ją zobaczy. Przykładowo sponsorowana reklama na Facebooku może odrzucać tym, że osoby, które nas nie znają, a praktycznie nigdy nas nie znają, bo dostają sponsorowaną reklamę, więc generalnie nie były wcześniej na naszym profilu, tylko po prostu są zainteresowane potencjalnie usługami, które świadczymy. Więc nie proponujmy im od razu czegoś, co jest płatne, najlepiej zrobić darmowy content, który przyciągnie tą osobę. Bo jeżeli kogoś nie znasz i proponuje Ci ktoś tą ofertę, widzisz jego filmik czy coś, jak Ci coś sprzedaje, no to sam się wkurzasz, sam się denerwujesz i dlatego też samemu tak nie rób. Ok, czyli pierwsze, co możemy zrobić fajnego na Facebooku lub na Instagramie lub na YouTubie, ale proponuję tutaj zrobić na przykład to zacząć od Facebooka, to będzie zrobienie filmiku z przedstawieniem się, czyli stricte z tym, czym się zajmujemy, jak się nazywamy, dlaczego tym akurat, dlaczego to jest nasza pasja, tylko to też musi być filmik promowany z dobrze wytargetowaną reklamą, no to nie jest tylko taki filmik, który wrzucamy i gdzieś tam sobie leci w eter, tylko faktycznie to promujemy. No i co tu dużo mówić, no to przedstawienie się to jest typowy elevator pitch, czyli to, jak się nazywamy, czym się zajmujemy i tyle w temacie. Te osoby mają nas po prostu poznać. Ok, na początku może powiedzą, no dobra, no jakiś tam gość. Jeżeli ten filmik nie będzie ciekawy, no to nikogo to nie zainteresuje, ale jeżeli będzie w miarę ciekawie zrobiony, no to będziemy, gdzieś tam się zapiszemy na chwilę, chociaż w tej pamięci tych osób, do których to było promowane. Dlaczego zaczynam od tego? Ponieważ od razu nie chcę wychodzić z czymś dla kogoś, jeżeli mnie nie zna, tylko stopniowo to ten brand personal rozkręcać. Następnym filmikiem drugim, który możemy zrobić, żeby to wszystko było z głową, jak zaczynamy na przykład nasz fanpage, to możemy dać filmik z darmową wiedzą, czyli te osoby już gdzieś tam troszeczkę nas znają, bo ta reklama jest przeważnie stargetowana podobnie jak wcześniej, No i wtedy w takim filmiku rozwiązujemy jakiś podstawowy problem, który zwykle występuje u naszych klientów czy podopiecznych. No to wiecie, znacie te problemy, nie będę tutaj wymieniał ich w kółko, ale przykładowy, taki flagowy dzisiejszych czasów to są skutki sedentaryzmu, siedzącego trybu życia i o tym też możemy powiedzieć, jak temu zaradzić, jak sobie z tym radzić, chociażby bez trenera, tylko na przykład co możemy zdziałać sami. No i przykładowo taki filmik też puszczamy i się zapisujemy w tej pamięci tych ludzi z początku. No i później już możemy działać dalej, czyli stworzyć jakiś produkt podstawowy, najlepiej, żeby to był jakiś e-book. Ja proponuję e-booki, bo są najprostsze, można to zrobić w formie 30-40 stron i jest fajnym produktem, który na nas później pracuje, więc możemy go stworzyć w PDF-ie, w Wordzie, w czym tam chcemy, w PowerPoincie i zaprosić do landing page'a. Albo, no tak, no jeżeli komuś się wyświetla ta reklama, no to on widzi, że to jest jakiś e-book, tak? Albo go to zainteresuje, albo nie. Jeżeli zrobimy to w porządku, dobrze, tak jak powinno być, no to ta osoba się prawdopodobnie tym zainteresuje, jeżeli to jest dobrze stargetowane. No i okej. Czyli wchodzi sobie na tego landing page'a, taką stronę lądowania i tam może sobie pobrać tego e-booka, czyli jednym słowem zainteresowana osoba w zamian za to, że tego e-booka dostaje za darmo, zapisuje się na Waszą listę mailingową, czyli to jest taka lista podłączona do tej strony, to jest tak zwany newsletter, czyli jak Wy na przykład się gdzieś tam zapisaliście na jakimś portalu, to przeważnie później przychodziły maile do Was, czasami chcieliście, czasami ich nie chcieliście, to już zależy, można się z takiej listy zawsze wypisać. No i przychodziły te maile z jakimiś tam informacjami. No i Wy podobnie ten lejek sprzedażowy będziecie swój budować. Pewnie się zastanawiasz już teraz, gdzie tu są pieniądze z tego, ja powiem to gdzieś tam przy końcu, no bo one dopiero wtedy się pojawiają. Więc jeżeli stworzyliśmy ten darmowy produkt, tego darmowego e-booka, ta osoba już jest na tej stronie lądowania, wylądowała na niej, czyta sobie informacje na temat tego e-booka, może trochę już Cię zna, jeśli nie, no to tam też informacje są o Tobie. Pobiera sobie go, zapisuje się na tą listę. No i co dalej? Ok, dostała darmową porcję wiedzy, więc jest tam gdzieś ta wdzięczność z tyłu głowy, no ale dobra, nie musi jakby to chwytać, działać czy cokolwiek. W każdym razie my mamy tego newslettera i możemy go osobom z tej bazy, tych, którzy pobrali tego e-booka, wysyłać. Czyli sobie cyklicznie, na przykład raz w tygodniu wysyłamy newsletter z jakąś wiedzą. Ja proponuję tą wiedzę dalej, że tak powiem, pompować, a nie wysyłać żadnych ofert. Czyli jeżeli ta osoba dostała już tego e-booka, to dostaje następną porcję wiedzy, czyli 10 rad na to i na to, 20 na to i na to, może ofertę następnego e-booka, który też na przykład będzie darmowy dla niej. I po 3, 4 takich mailach możemy gdzieś tam na przykład wysłać jakąś ofertę z kodem rabatowym, czy jakąś ofertę cykliczną, sezonową. Może to być tak jak w przypadku teraz Black Friday, czy jakaś świąteczna i wtedy jest bardzo duża szansa, że ktoś taką usługę kupi. W innym wypadku będziemy przepalać budżety, bo dokładnie tak to się robi. Ten content przekuwa na sprzedaż. Jeżeli będziemy robić inaczej, no to będzie taka sytuacja, że wyświetla się komuś nasz produkt, który go nie interesuje, albo się wyświetla taki produkt, który by potencjalnie zainteresował, ale już denerwuje na wejściu tym, że musimy za coś płacić, a ja nie znam tej osoby, nawet nie wiem, czy ona dobrze to robi. Możemy też iść inną drogą, ale to już nie będę na ten temat mówić, czyli na przykład dać darmowy trening od razu lub darmowy jakiś testowy tam jadłospis, czy testowy plan treningowy na 7 dni, czy 14. Ja proponuję takie 7-dniowe, wtedy ktoś może zobaczyć, jak się z nami pracuje, jeśli pasuje tej osobie, no to w porządku, jeśli nie, to nie, więc tą drogą też można iść, ale myślę, że to najlepiej tak tworzony lejek sprzedażowy jest moim zdaniem najskuteczniejszy. Ja w ten sposób sam działam i to również Wam polecam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wbijajcie na grupę, wbijajcie na kierunek trener. Hej!